Przychodzą do nas regularnie i tradycyjnie. Wiemy, że trochę trudno nas znaleźć, ale dziękujemy, że chodzą Państwo po tym parku, aż nas znajdą. Także bardzo nam miło. Cieszymy się, że chcą się Państwo spotkać wspólnie razem, pogłaskać i wygłaskać wszystkie mopsy, a przy okazji wspomóc nasze stowarzyszenie, bo tak jak zwykle wszystkie, wszystkie pieniążki, jakie y, uda nam się zgromadzić, czyli i z bazarku, y, i, i tutaj y, z ciasta, to co Państwo wrzucą, zechcą wrzucić, i, idzie na działalność statutową stowarzyszenia, czyli na pomoc mopsiakom. Tam bardzo proszę.
Dobra, i biegniemy, no. Biegiem, biegiem, biegiem. Ja idę za tobą, tak? Szukamy. No, chodź, chodź, chodź. Szukamy. Szukamy fioletowych, tak? Fioletowa dwa. No to daj. Odepnij klamerkę. Tak. Wyjmij klamereczkę. Tutaj. Tam masz następną. No, trójeczkę fioletową.
Tak. I tam miejsce Brawo.
Jak masz na imię? Olek.
Brawo. Kogo tam jeszcze tam? Teraz Państwo zwracacie się do siebie tyłem, plecami. Tu i proszę tak bliżej będzie nam, tak, jedna koło drugiej pary będzie nam, o tak, o.
Coś mam przeczytać, będę miał pisać?
Tak. Każdy ma, każdy ma, ta, tak. Każdy ma. I teraz tak. Biały mopsik oznacza, że to wy, to ja. Biały mopsik ja, czarny mopsik nie ja. Tak? Biały mopsik ja, czarny, tak, dobrze. Teraz tak.
Biały ja, czarny nie ja.
Tak. Pierwsze pytanie. Kto bardziej chciał mopsa? Tak.
To samo.
Dobrze. Kto miał większy wpływ na wybór imienia waszego psa? A tutaj minus, tutaj.
O, Ja, ja.
Tak, bo pani ma białego.
A pan ma czarnego, czyli dobrze.
Nie, nie, muszę. <laughs> Kto częściej bawi się z mopsem?
No.
Kto częściej bawi się z mopsem?
Nic się nie bawi.
Tu mamy zero. <laughs> Nic się nie bawi. Proszę bardzo. Trzy, cztery. Dobrze.
Ja nie, bo ja nie
Pan?
Pan, pan.
Ja nie będę się śmiał, bo ja tylko znałem, e, imię ja znałem Asterixa i Obelixa i znałem maskę.
Tak, obojętnie gdzie ja też jakby wiesz. Okej.
Ja nie wiem, czy to dobry
I pani?
Marta.
Nie, pan był
pogląd, nie widziałem.
Marcin.
wcześniej, czy pani była wcześniej?
A chyba pan był.
Chyba ja.
Tak.
Tu?
Poważna, tak?
Dobra, czterdzieści.
czterdzieści złotych po raz pierwszy. pięćdziesiąt złotych po raz pierwszy.
sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt złotych po raz... Chyba ma.
O to mu
sto pięćdziesiąt. sto pięćdziesiąt złotych, hurra, brawo! sto pięćdziesiąt złotych po raz pierwszy, po raz drugi i po raz trzeci.
Wygrałem!
Ja poproszę wielkie brawa! Proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo, gratulacje. Śliczna, śliczna książeczka.
Tak, i właśnie z powrotem na mrzeczkę. Trudno, bo jakby było pra- prawdziwe, to by mopsy nas zjadły. Kółko. Możesz się trzymać kółeczka, możesz się trzymać, tak. Dobrze. I jeszcze do mety, do mety, do mety, tu, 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 tu.
Tu.
Jeszcze do mety, do mety, do mety. Brawo! Super! W kursie y, mopsiej układa układanki zajęła Kornelia!
Popatrz. I tutaj.
Tak, tak, ale Kazio, Kazia, tak. O Boże, o Boże! Tak, proszę tu z pancią, tak. Yy, psi wyścig, naj, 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 e, no, najbardziej zacnej konkurencji. Yy, proszę. Tak.
Brawo, ty.
O, jaki i z Lolą jest tu! Pan i pani z Lolą, tak. I tu musimy powiedzieć, że miejsce drugie i miejsce trzecie to były praktycznie równorzędne, to, to były nie praktycznie, ale równorzędne nagrody. I Marta wyciągnęła ten niedobry kawałeczek, więc bardzo proszę, gratulujemy wiedzy. Bardzo proszę. Proszę bardzo. Finałowy, tak. To jest trzecie miejsce, zapraszamy.
Imiona państwa?
Brawo, brawo. O czym nie stało? Gratulacje, gratulacje. To prawie idealna zgodność. Prawie. Bardzo proszę, Flokuś. Dwuletni Flokuś. Floki do zdjęcia zapraszamy. Państwa krupiarzy. I zapraszam tu Państwa. Iwonkę i, i naszego fotoreportera Tadeusza. Bardzo, bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo.